Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Federacja K S W dnia wczorajszego przedstawiła nam kolejnych bohaterów, którzy zaprezentują się osiemnastego grudnia przed śląską publicznością na gali w Gliwicach. W kategorii piórkowej doświadczony Damian Stasiak podejmie robiącego furorę swoimi pojedynkami Lom-Ali Eskieva. W dzisiejszym materiale informacyjnym pogadamy sobie o zestawieniu Webstera z Niemcem z Düsseldorfu. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali mój profil na Instagramie, na którym również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz bez przedłużania lecimy z tematem. Damian Stasiak to uznana firma na europejskim rynku, ponieważ podczas swojej kariery mierzył się z klasowymi rywalami i rywalizował w największych federacjach na świecie. Do swojego C V dopisał występy na galach produkowanych między innymi przez M jeden, B A M E, A C B czy U F C, gdzie stoczył łącznie aż sześć pojedynków. Do największej polskiej federacji, czyli K S W, trafił przy okazji pięćdziesiątej pierwszej gali w Chorwacji, gdzie zawalczył o tytuł z Antunem Raciciem. Webster niestety przegrał przez decyzję, natomiast ostatnio odbudował się dwoma zwycięstwami z rzędu z Patrykiem Surdynem i Adrielem Liezniewiem, których pokonał w dobrym stylu. To bardzo mocno wywindowało jego pozycję w kategorii piórkowej do takiego stopnia, że jeszcze myślę max dwie wygrane i zawalczy o tytuł. Nie ma jednak co wybiegać w przyszłość, bo jego najbliższym wyzwaniem jest walka z Lom-Ali Eskievem. Niemiec na co dzień trenujący w düsseldorfskim U F D Gymie przed debiutem na gali K S W był widywany w głównej mierze na wydarzeniach spod szyldu A C A. Dobre występy Lomaliego dały mu przepustkę do podpisania kontraktu z największą federacją nad Wisłą, gdzie stoczył pierwszy pojedynek w lipcu tego roku. Jego rywalem był Gilbert Ordonez, któremu nie dał większych szans, dominując go pod każdym względem od pierwszej sekundy, ostatecznie go poddając pod koniec pierwszej odsłony. Fani od razu zobaczyli w nim potencjalnego nowego mistrza na przyszłość, natomiast Eskiev musi jeszcze w kilku walkach pokazać, że jest mocny, zanim do tego dojdzie. Kolejny trudny sprawdzian już osiemnastego grudnia, bo jego rywalem będzie popularny Webster. Bez wątpienia kategoria piórkowa potrzebuje takich zestawień jak Stasiak Eskiev, bo w końcu pojawia się w niej jakiś powiew świeżości, a nie tylko cały czas te same nazwiska. Do wyścigu do walki o pas dołączył jeszcze Daniel Rutkowski, więc opcji na kolejne zestawienia jest sporo i w końcu jest w czym wybierać. Od walki Damiana z Lomalim oczekuję wielu emocji i ekwilibrystycznych akcji, bo obaj zazwyczaj takie nam serwują podczas swoich pojedynków. Minimalnym faworytem na papierze zapewne będzie Niemiec, natomiast skreślanie Polaka może być bardzo mylne, bo on jak najbardziej ma argumenty, aby ugrać zwycięstwo. Finalny przebieg i rezultat tego pojedynku poznamy już osiemnastego grudnia w Gliwickiej Arenie.
Do gali K S W sześćdziesiąt pięć pozostały zaledwie dwadzieścia cztery dni, a my jedynie znamy trzy zestawienia, które dojdą do skutku już w grudniu. Walką wieczoru będzie długo wyczekiwany pojedynek o pas kategorii średniej pomiędzy Roberto Soldiciem a Mamedem Khalidovem, a co-main event to starcie Saladina Parnassa z Danielem Torresem. Do tych dwóch walk dochodzi jeszcze ogłoszone wczoraj starcie Stasiaka z Eskiewem, ale i tak na karcie pozostały jeszcze sześć nieodkrytych zestawień. Podejrzewam, że federacja praktycznie codziennie będzie rzucać nam kolejnym newsem, bo do gali zostało mało czasu, a na horyzoncie jest już styczniowe K S W sześćdziesiąt sześć. Pamiętajcie, że w tygodniu przed galą na kanale pojawi się materiał z typowania wszystkich pojedynków gliwickiego eventu. Wyczekujcie, bo jak zawsze będę miał dla was dawkę solidnych typów. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o zestawieniu Lom-Ali Eskieva z Damianem Stasiakiem z gali K S W sześćdziesiąt pięć. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of M M A.